Serwus, z tej strony Skelet, wszystkim bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. O Jezu, za szybko mówiłem. Znaczy nie, przed chwilą jadłem, ale witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z SCP:SL. Właśnie pokazuję, na jakich serwerach najczęściej gram, gdzie możecie mnie spotkać, czyli pokój do klamek, pokój do klamek 2, tam, Awokado i Awokado Uber, moje ulubione osobiście serwer, na nich zaczynam grać. No dobra, jesteśmy.
O, szybka gierka.
W jakiejś nudzie. No to ten.
Niestety.
No dobra, to poczekamy do
Ty też byłeś w
Ale ja nie widziałem więc...
jakiegoś respawnu albo śmiesznej sytuacji. Dobra. Tutaj ludzie jacyś pijani chcą zabić świat, no nie wiem. Dobrze, światu nie zabijamy akurat. No. Wszystkich, ale nie świat. A, i nie strzelać. Bo mnie to wkurza. Dobra, plan jest taki, szturmowiec idzie do przodu, reszta za nim. Bo szturmowiec szturmuje. Polecam. Bo szturmowiec szturmuje, szturmowiec do przodu, proszę. Zapraszamy.
Ale armia jest w ogóle.
Ty, interkom musimy znaleźć, to jest najważniejsza rzecz w tym momencie.
<laughs>
Interkom.
Interkom.
Będę mógł tam zamykać ludzi, jak miło. Interkom, ulala, dobrze. Jest interkom. Zapraszam, niech powiedzcie coś mądrego, a nie głupiego. Kto powie coś głupiego, zostaje tam na zawsze. Ja polecałbym zwalać. Dobrze. Nieśmiałek? No to patrzymy się na niego. Dobra, zamykam wszystkich, proszę, będziecie bezpieczni tu. Żartuję. To mówcie coś ważnego, to co za kretyn, kiedy nieśmiałek ma rage'a. Czy to był mądry pomysł? Nie sądzę. Kurde, gdzie tu się ukryć? Nie ma oczywistych miejsc. Shit. Co? Za śmieć. Dobra. Siu. Po co mi tego? Siup i dedam. Ta? Smutek.
I mówisz,
O nie, ja zamknąłem tych ludzi w interkomie, bo ja w wymiarze umarłem, lol.
Za drzwiami ze szkła z 50 metrów.
No cóż, taka jest mechanika tej gry.
No, super.
Ja klikam.
No trik, Alt F4, klikajcie szybko, wtedy zostaniecie SCP-kiem w ogóle najlepsze klasy.
ADHD?
Ctrl A,
Tak, guzik usuń siebie, no kliknijcie.
No.
Polecam.
No po prostu dostanie albo... A jest też opcja, że będziecie zawsze komanderem i będziecie mieć admina na zawsze, tak, tak właśnie jest.
Ta, no. Polecam, Alt F4. Ja już kliknąłem, dlatego jestem ciągle komanderem.
No.
Jeśli klikniecie Alt F4, może nawet być cały team z komanderów, no.
No, dokładnie.
No, od komanderów, kurde, którzy mają, kurde, najlepsze brońki, wszystko.
To znak, nie? No.
Kurde, ciapki niewidki i w ogóle.
Też to widzieliście w filmiku.
Tak, to działa, polecam, Alt F4, skrót najlepszy. Kto nie używa, ten lamus.
Też? W takim filmiku to widzieliście?
O, nieśmiały.
No właśnie, to są tacy dwie klasy, co nie? Postaci.
Tak, na przykład sobie ten, pokazuję wam, będziesz SCP, wybierz swoją klasę. O, dobra. No widzicie? Ja nie kliknąłem i jestem kadetem. No.
Ej, kliknąłem i jestem dowódcą, widzicie?
No.
Gdzie działa? Jednak działa! Ej,
Co ty nie powiesz?
Ej, muszę sobie zmienić ustawienia na broni. Beznadziejne.
Kliknij Alt dodać F4.
Dobra, szybko, żeby nie mogli wejść. Haha.
Klikaj to.
Widzicie, patrzcie, on kliknął, a ja nie. Ja jestem kadetem, a on dowódca, no widzicie, magia. O. No co za śmieć! Brudny śmieć! Ale z niego brudny śmieć. Ale z niego... Ale z 106 brudny śmieć.
Rzuciłem mu tam granat. Prawie. Rzuciłem mu tam granat.
No, O,
Rip naukowiec. Czyli tutaj będą robili akcję mikrohidem, oglądamy.
W sumie ja ci dziękuję. Jesteś taką klasą, jak ja był. Tak samo jak
Ten się poddał, ziomeczek, to miał karabinek.
Wolę przeżyć.
Ciach.
O, na ławę.
No to będzie krótki odcinek. O, piesek ich goni.
I ja sobie
Dobra, robimy akcję mikrohidem. Oby się udało.
No to koniec, moi panowie.
O, blisko.
No, wcale to tak nie miało.
No, nic mu nie zadał. No, rip ziomek z mikrohidem. O, ten rozsadza placówkę.
O, może wybuch i zabije. Pewnie, że nie zabije.
Siu, rozsadzanie placówkę, nie polecam. Magda Gessler.
Nie zabiję.
Be detonated minus 200 sekund.
Bo on na bramę.
Tak, no to ten otwarte.
No, siup, siup. Dobra, oglądamy tę sytuację. Co tu się dzieje? Ci tutaj uciekają.
Cała nadzieja.
A my się pewnie nie respimy jak zwykle, bo po co?
No, dokładnie.
Niech znajdą
My się zrespimy i nieśmiałek nas zabije, bo akurat będzie zrajdowany.
Chmurka. Tak, no bo nieśmiałek jak zwykle ma 200 ekip, kurde no.
Typowa.
O, lala. Trololo. Ej, MTF-y. Ziomeczko MTF-y, dzień dobry. We friendly.
Siema. UMTF-y tutaj, siema Eniu. UMTF-y, UMTF-y. O, chodźmy zabić i zostać zabici przez nieśmiałka. Nie, siema! Siema! Siema, Łeniu!
Siema.
Siema, nieśmiałek! Nieśmiały, nieśmiałek. What? Tam strzelają menele, tam jest ich dużo. Nieśmiałek, dawaj na nich, na frajerów! Nieśmiałek! Bum, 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 bum. Kontrolujemy.
Oho, 20 AP.
Lol. Dawajcie. Dobra, strzelam do nich! Open fire! Na dole jest! Grenade out! Boom! Jej, wygrana!
Nie żyję.
Siupko, piu, piu. Tam biega! Zastrzelić! Nie żyje! Jest! Wygrana USCP-ków! Jej, ała, moje uszy. Nie zabijajcie moich uszu, błagam! Ała, widzimy się w następnej rundzie. 8.
Podatnik, oj, oj, byczku.
RIP MTF, hehehe.
Dobra, mam nadzieję, że to nie znajdę się w jakimś labiryncie.
Ja liczę, że będę nikim.
Ja bym bardzo chciał być na przykład naukowcem, nie? Bo naukowcem.
A ja chciałbym być Darth Vader i co?
Hasło admina to 5731.
Przepraszam, że cię zabiłem.
5731 5731.
A ja nie przepraszam nikogo, że go zabiję. Powodzenia, ziomeczki. Ziomeczki. Siup, najlepsza klasa ever. Oczywiście. No nie, śluza no. To chamstwo jakieś. Śluza na początku? No oczywiście, że tak. Najlepiej blokować. Naukowiec, przyjaciel... No to śmieciu.
Co za śmieć.
<laughs> Przyjacielu, śmieciu.
Przyjaciel śmieć.
Auto z bezczeci na ulala. <gasps> Szafki. Kurde no. Oszustwo. Skam. Dobra, muszę mieć szczęście. Może będę miał szczęście i zdobędę jakąś kartę czy coś. Siup. La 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 la. La la la. La la. Siup, siup. Biedny ja. Dajcie coś. Bo zjem was. Ej. O, tutaj ktoś tu jest. Dzień dobry. O, tutaj coś musi być na pewno, mówię ci. O, PC. Siup, siup, siup.
Dobra. Krótka pałka, tururu. Siemanko, naukowcu. O, ty skamerze jeden. Naukowiec skamuje. Tu proszę nie otwierać tego, bo za chwilę przyjdzie ktoś inny i to znowu zamknę i w ogóle. No co? Jak mnie zblokował? No to chamstwo jakieś. Co to ma być? Siema, kaczucha. Lubisz kaczki? O, kaczucha lubi kaczki. Trudno było się domyśleć. Dobra, raz, dwa, trzy. Dawajcie. O, no. I siup. O jest, przekróciłem. Oj, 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 nieładnie tak kraść.
Nie, nie ustawię się.
O, <laughs> nie wszedł, lol.
Ej, to jest plan.
My perfekcyjnie w siebie wchodzimy, beka. Dobra, ja chcę 1-1 na chwilę. 1-1. I have an idea. Tra la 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 la, Skelet sobie robi karty, hej, tra la la la. Siup. I no i to. Wiesz, co to znaczy.
Jaką kartę mamy?
Zapraszamy. Zapraszam wszystkie klasy D ze mną. Wielkie poszukiwania, każdy wie czego. <laughs> Chodźcie, chodźcie, ziomeczki. Wracamy jednak tam.
Jest na lewo. Lewo, lewo, lewo.
Szybko! Ktoś chyba zginął. Dobra, ulepszanko. Jak tak. A, chciałem pójść do zbrojowni i wiecie, się uzbroić. Czy coś zabić ewentualnie SCP. Tutaj też może być. Nie stoi na karcie. O shit. Co? Ja go nie widziałem! Ale oszustwo, że ja nie widziałem śmiałka. Kurde, nagle był ten dźwięk zobaczenia nieśmiałka i go nawet nie patrzyłem. Co? To jest jakieś oszustwo. Ale scam. Jaki bugi, scam, kurde. Scam, scam, scam. No bo... O, no, nie. Ale mnie oskamowano, nieśmiałek mnie zabił, choć na niego nie popatrzyłem, kurde. Nawet się...
Oni powinni znerfić go tak, żeby każdy, kto go nie widział.
No patrzcie, no nieśmiałek jest, nie macha nawet rękami, wchodzi, jest dźwięk popatrzenia na nieśmiałka i nagle umieram, no scam, no kurde. To jest scam.
Bo to jest trochę, nie wiem,
No nie, dobra, rozumiem jeszcze, gdyby mnie zabił, wiecie, tak przypadkowo, ale mnie nie zabił przypadkowo, był dźwięk i nagle bum.
Ja zauważyłem.
Wal się na ryja. O, no kurde, no chamstwo.
Tak miło.
To jest prawdziwy scam.
To powinno być zbalansowane, żeby nieśmiałek mógł zabijać tylko te osoby, które się na niego patrzyły i żeby rajd był krótszy, jak kogoś zabije.
Wiem, ale nie. Chodzi mi o to, że pojawił się nagle ten dźwięk, choć ja na niego w ogóle nie popatrzyłem.
<laughs>
No taka beka.
No właśnie chodzi mi o to, nie? Nie widziałeś go, a on cię zabił i tak.
Przynajmniej
Wiem, ale był dźwięk, wiesz, popatrzenia na niego, dźwięk popatrzenia.
Jak mnie nie uleczy, to ma bana.
No po prostu beka z typa. Nieśmiałek ma cheaty.
Ale fajnie wygląda.
Nieśmiałek the cheater, to jest to.
Ej, pytanie, SCP-ki też wyglądają jakoś inaczej świątecznie, czy jeszcze nie?
Nieśmiałek the cheater, zapamiętajcie. Taka rada, zgłaszajcie każdego SCP-939.
Ani nie.
Patrzcie, powiedzmy, że on byłby SCP-99 i ciach. O. Siemanko. Siup. Plan jest taki, nie ma planu. The best plan ever. Tu, du, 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 du. Krótki odcinek będzie. Dobrze, plan jest taki, szturmowiec idzie do przodu, jak zwykle.
No nie!
Plan jest taki, że nie ma planu.
No, najlepszy.
Engar, od teraz jestem
O. Śmieciu! Ty! O shit. Ej! Shit. Ja nie idę tędy. 106 na dole nie polecam, nie polecam tutaj iść 106 na dole. O, nie dostałem dynamitu. No, szturmowiec, gdzie ty byłeś? Powinieneś iść do przodu. No, jako pierwszy szturmować. Oszukaństwo, no. Tutaj jesteście tchórze, aż tutaj was zawiało.
Ale będzie beka, jak tutaj będzie Łazarz.
Dobra, gdzie jest szturmowiec?
Ale będzie beka, jak to będzie Łazarz.
Szturmowiec, idziesz do przodu. Szybko. No, gdzie to jest szturmowiec? No, chyba go tu nie ma, albo jestem ślepy, to jest możliwe.
Teraz nie ma.
O Jezu, te misje. Dobra. No. Gdzieś tu musi być 106 lamus. I nieśmiałek też, który nas zabije.
106 lat. Łapaki. Pamiętajcie,
O, kurde, no nie, nie wierzę. Nie strzelajcie, nie strzelajcie, nieśmiałek rage.
Nie.
Lol.
Musiałem.
Jaka była sytuacja?
Ucieczka, taki jest plan.
Ucieczka.
Klikaj to szybko! <laughs> How to kill your friends. No nie no, ty gnoju! No i na mnie się fokusuje śmieć! Jak śmieciuch na mnie się fokusuje! Dobra, spierdzielanko. I to szybkie. Dobra. Zamykamy, kto nie przejdzie, ma problem. <laughs> No chyba ktoś ma problem. Dobra, na prostej go robimy. Piu, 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 piu.
Jestem główny w chowaniu. Dobra. Czekajcie na mnie, przyjaciele! O, wygnoje jedni! Skaberzy rozkamowali mnie. To ty śmieciuchu, to ciebie tylko blokowało, kurde. No cała armia SPC. Nie no, wszystkie SPC na mnie, kurde, poszły. No nie, jeszcze będę zombie zabił to. No nie zombie, nienawidzę.
Okej, no big.
O, klasa D, what the fuck, klasa D na gejcie, a tutaj sobie stoi wytyfy.
A nie, nie masz.
O, tutaj, no to, o tutaj obok ciebie, plak.
Dawaj ją.
Ty, bo tu master ucieka, co jest?
Ja w ogóle
Klasa D tutaj wychodzi, what the fuck. Na mnie w ogóle cała armia SPC.
Klasa D, zabij mnie! Klasa D, zabij mnie! Zabij mnie, klasa D!
O!
Co tu się dzieje? O, Jezu, wszyscy za jedną klasą D.
Ty, Ty, on ucieka.
Jezu, nie. Nie wierzę, to porażka.
No bo chłop ucieknie nam.
Ej, on ucieknie. On ucieknie. On ucieknie.
Dawaj, nieśmiałek, dawaj.
Dawaj, nieśmiałek.
Nieśmiałek, goń. Jezu, wszyscy za jedną klasą D, kurde.
Zespałnił się.
Chłop, żeby tak uciec, nie, to jest wstyd, to jest wstyd.
Tu jedna klasa D ucieka, tutaj wszyscy, kurde, za nim biegną.
Nie wiem, 15 zombiaków go goniło i tak przeżył.
Lol. Beka po prostu.
Wstyd.
Dobra.
To jest wstyd.
Wierzę, jedna klasa D tutaj.
Dlaczego te małe niebieskie prezenty mi się kojarzą z Spiderem?
A, ktoś kliknął windę, no jaki niemiły.
Ty, bo tu MTF chyba były.
No, oby mnie zabiły. O, MTF tu normalnie! Szturmowiec, gdzie ty byłeś, ty zdrajco? Ty, szturmowiec nie szturmował, przez niego przegraliśmy. Zemściłem się na szturmowcu.
Tak.
Widzicie, on był taki zły, ja mu kiedy byłem MTF-em powiedziałem szturmuj, a on nie szturmował. No to zdrada. Ewidentnie zalicza się to do zdrady. No kurde, no jeszcze zamknął gate'a śmieciu. Dobra. Skąd tutaj? No jeszcze inny zdrajca. Nie ma zdrady. Dawaj, zabijcie, bijcie go, armia zombie. No i dobrze, nie ma go. Co z tego, że mam tylko 34 HP?
Ej, u mnie się zbagowałeś i cały czas w jednej pozycji stoisz.
Ty, powiem szczerze, plan jest taki. Jako że zombie nie mogą się leczyć, musimy zjadać ciała zabitych. Wtedy będziemy się leczyli.
W sumie mogłaby być taka aktualizacja.
Dobrze, to jemy ciała zabitych.
W sumie mogłaby być taka opcja, że zjadamy ciała i wtedy ten.
W ogóle czemu to nie ma ciała? A.
Mam ale powiedzcie mi, że ten update nie jest fajny.
Nie. Master M, chodź, armia zombie. <laughs> T-pauzuje.
Armia.
T-pose.
Że ten update nie jest ładny.
Ile zombiaków?
Sporo.
Dużo chyba.
Na pewno trzech.
Ja idę na pierwszy.
Znaczy czterech.
Ja idę na
Tylko jeden robi awka.
Jak umrę, to
O nie.
Oj.
Tak, idę się Ara.
Do windy, do windy, do windy tam.
To tylko kolejne 7 MTF-ów, no to tak mało trochę.
Odsuń się
Znaczy nie do windy, pod windą.
Mogło być gorzej.
Halo morda.
A ja sobie pójdę ducha.
Gate B?
Ej, ty wejdź z nimi do windy i ich zabij
Idziemy do MTF.
Dobra.
wszystkich. Wejdź z nimi do windy.
Dobra, ale uważaj, że oni mogą mieć granat też i ci rzucą i elo z tobą.
Ale...
Dobra, ja idę do windy, jolo.
Znaczy nieśmiałkiem to tam niby jakoś byłoby.
No ten pojechał, nie?
Znaczy plaga to na pewno nie wchodź do windy z nimi.
Ktoś wezwał, ktoś wezwał. MTF, MTF, Ksel.
To ja.
Kurde, tutaj jakieś naukowcy są w entrance'ie, stoją mi.
Pojechał tam.
Lol, jeszcze jakaś koza śnieżna. Dobra, cięcie. A ci głowy na dół, nie wierzę.
Go winda, go winda, nie wierzę.
Przed nieśmiałkiem uciekają, lol.
Ten A. Wszyscy.
<laughs> Nie, oni chcą zrobić coś chamskiego, a nie.
Włączamy? Spadamy.
No myślę, że to... No, tam kogoś porzucili, lol. Nieśmiałka zabił granat, lol.
On dostaje nick,
Nie, z 106 zabił granat, lol.
on dostaje nick.
Nie, śmieszne. Uuu, Kejosy! O Jezu, jakie rozstrzelanie! To było rozstrzelanie. To była rzeź prawdziwa.
Byliśmy na inwentory bo teraz jest martwy.
Prawdziwa rzeź. Jezus Maria. Siemanko! Oni do niego strzelają, ale oni są niemili. Dobra, jesteśmy kejosami. Tamci są niemili i strzelają do nieśmiałka. Czemu wy strzelacie do nieśmiałka? Ale wy jesteście niemili.
Strzelajcie do niego, czemu do niego strzelacie?
Ty se strzelaj do D. No. A co oni są niemili?
A klasa D tylko.
Nie lubię streamować klasa D, ale jest klasa D, V, ten V, SCP, ale ten nieśmiałek i SCP i ten i Chaos, no to okej, no bo przecież wspólne cele mamy bardzo. To powinno mnie regenerować tam, chociaż to nie wiem czemu to... A, never mind. I BOM! Plum! Nie ma mamo? Ma mamo, no jak miło. Ile? Nie ma już nikogo, kto chciałby mnie zabić chyba. Nieśmiałek chce mnie akurat zabić, nie wiadomo czemu. A, tylko 40. Siema. Nieśmiałek na dole. Idziemy. Ale nie strzelajcie do niego, bo jesteście niemili. Team klasa D nieśmiałek? Nie. Ale team taki, no to jest dobry. Czemu mam milion ammo do wszystkiego, ale tylko nie do tego? Nieśmiałek przyjacielu, gdzie jesteś? No nie mogę znaleźć nieśmiałka.
Kurde, nie przewrócić mi wyskakuje na ryj.
Jeśli jakieś MTF-y przeżyły, to niech się zgłoszą do interkomu, a wtedy...
Nie, chociaż może jakiś MTF żyje.
Czekaj 3
Siemanko!
Jak ten przyjdzie.
No, nareszcie się ogarnęliście dupę i nie strzelacie do SCP-ków. Team klasy D SCP? Nie ma takiej opcji, ale Team Chaos SCP? A nic nie idzie. Tylko pan Plaga. Ale przede mną idzie. Więc trochę scam. <gasps> Ammo, no kurde, czemu zawsze dostaję ammo nie do tego, co ja chcę? Scam. To jakiś jest. O, AV Hentai. O, znam człowieka o podobnym niku. Przecież ja to przeładowywałem. What? Co jest? Czekaj. A nie, nie mam tego. O, raz.
Proszę.
Dobra. Dobra, uciekaj, to tylko twój problem. Ja mogę zrobić tak. Dobra.
Można zrobić tak.
Dobra. Strzelamy do plagi. Taki jest pomysł. Albo do zombie. W ogóle zabijmy wszystkich.
Gonić D,
<laughs> Ta, zabijmy dupaka. Ty, zabijmy plagę. Plagę zabijcie. Żeby nie zabiła dupaka. Zabił dupaka. Ta plaga. No, plaga ten. To tak go się nazywa.
Poddaj się, Tupak nas wyrolał.
Ty...
Co wy robicie?
Jezu, to jest armia najlepsza eskorta ever. Zombie, cierpienia twoje muszą minąć. <laughs> Rozstrzelanie. 50 CI-ów eskortuje jedną klasę dupa. Chodź, 50 CI-ów eskortuje jedną klasę D. Dawaj, znikaj za chwilę. Myk, już nigdy cię nie znajdą. No chyba, że popatrzysz na ryja nieśmiałkowi.
Żebym umarł.
Co?
Nie wiem, a kto zna nieśmiałka tego J?
Nie wiem.
Żartownisia.
Ale wiem jedno. Że nie wiem nic.
On jest świetny.
A się klasa dupa, uważaj.
To chodzi o to, że Ja jestem ostatnim targetem, jak jestem ostatnim targetem, To jakby...
Ta, jesteś ostatni. Jesteś ostatni, to uciekaj. Siu.
Jestem ostatni, to okej, ale jestem w entrance zone.
No jesteś ostatni, spokojnie. Ucieczka jela.
Ja jestem ostatni?
Uciekaj, bo chcemy wygrać, no, a nie.
Ciekawe, czy plaga mnie zabije,
Siu, bieg, bieg, bieg.
Beka, gdyby MTF-y się teraz zrespiły.
kiedy będę
Spokojnie, klasa dupa ucieknie szybciej. Jak to strzela? No, może być. Damage, siup, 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 18, no.
Sorry, plaga, przypadkowo
Easy win! No, ktoś zabił plagę? Oby tak. Dobra. No to żegnam, ja jestem Skelet. Jeśli zostawcie łapkę w górę, jeśli jesteście dobry i polubiliście mój kanał, to subskrypcję, będzie żegnam, pa!